Dobra. Pierwsza naprawa nowiuśkiej fury. Przebieg mamy 3190, czyli przy takim przebiegu pierwsza naprawa. Ok, i chwila prawdy. Weźmy zalecenia serwisowe. 9050. No to cieszmy się, że nieźle zarabiamy. Zużycie na razie opon jest 6%. Ja bym to odhaczył, nie ma sensu się tym zajmować. Tu są uszkodzenia, więc to trzeba porobić. Ale chwilę, uszkodzenia też opon mamy. Dobra, niech im będzie. O, w ten sposób. Bo tu mamy nic nie rób, tutaj jest napraw, a tutaj wymień, tak? Co jest najdroższe? Kabina najdroższa. 4800. No dobra, potwierdź. Wszystko naprawione. Czemu został 1%? Bo to jest zużycie części, tak? To opony chodzi w takim razie, ok. Dobra.